Monika Kordowska, Studenckie Studio Miniatur Filmowych i Programów Telewizyjnych. Witam w programie o twórczości naszych studentów, studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Moim i Państwa gościem są studenci trzeciego roku dziennikarstwa, Patrycja Skalska, witam serdecznie, Oraz Wojtek Białogłowy.
Witam.
Również witam.
Witam serdecznie. Zanim przejdziemy do rozmowy, zapraszam Was oraz wszystkich Państwa do obejrzenia etiudy, którą wspólnie przygotowaliście.
Znajdujemy się w sanktuarium Najświętszej Maryi Panny, Gwiazdy Nowej Ewangelizacji świętego Jana Pawła drugiego. Kościół wotywny związany z postacią Jana Pawła drugiego. Kościół, który często jest nazywany przez pielgrzymów Kościół Rodziny Radia Maryja, bowiem to rodzina Radia Maryja cztery lata temu tę świątynię wybudowała. Z tej racji, że ojciec dyrektor Tadeusz Rydzyk otrzymał od księdza Mirosława Drozdka wyjątkowy dar w postaci obrazu Matki Bożej, która towarzyszyła Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu w jego kaplicy prywatnej papieskiej w Rzymie. Przed tym obrazem modlił się Jan Paweł drugi całe dwadzieścia siedem lat. Ksiądz Drozdek, będąc w Rzymie tuż przed śmiercią Jana Pawła drugiego, było to pierwszego października dwa tysiące czwartego roku, wyprosił u Ojca Świętego właśnie obraz Matki Bożej. Ojciec Święty wyraził zgodę, obraz pobłogosławił i też podpisał, wpisał swoje imię i nazwisko, znaczy Jan Paweł drugi.
I obraz został przekazany księdzu Drozdkowi, który trzy lata miał przy sobie w Zakopanem, w sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej, do momentu, kiedy sam zachorował na nowotwór i wtedy dzwoni tutaj do Torunia, do ojca dyrektora Tadeusza Rydzyka z prośbą, aby ten obraz przyjął. I wtedy w tej rozmowie telefonicznej pojawia się taka wizja, by rodzina Radia Maryja wybudowała świątynię właśnie jako wotum dziękczynienia za wielki pontyfikat Jana Pawła drugiego i na cześć Matki Bożej. I żeby to był taki właśnie kościół, gdzie będzie odtworzona prywatna kaplica papieska. I całe to nasze prezbiterium w głównym kościele to nic innego jak prywatna kaplica papieska, która znajduje się oczywiście w Rzymie. I ten obraz został uroczyście wprowadzony i umieszczony pod krzyżem. To jest wyjątkowy kościół, ponieważ tutaj ludzie z całej Polski i zagranicy przyjeżdżają po to, by pokłonić się Janowi Pawłowi drugiemu. Jest patronem rodzin, więc też wypraszają łaskę dla swoich rodzin, ale też pokłonić się Matce Bożej, którą nazywamy gwiazdą nowej ewangelizacji, dlatego że Ojciec Święty Jan Paweł drugi często powtarzał, zwłaszcza do rodziny Radia Maryja, że Maryja jest gwiazdą nowej ewangelizacji. I tutaj chcą oddawać też cześć Matce Bożej i przez nią wypraszać sobie potrzebne łaski.
Stanisław Peszek, Feliks Pęcuła, Aleksandra Piątek, Władysław Piątek, Leokadia Piątkowska, Mieczysław Piech.
W kościele znajduje się druga część wyjątkowa, to jest kaplica pamięci polskich męczenników. Kaplica, gdzie prawie mieści się już tysiąc dwieście nazwisk Polaków, którzy w czasie drugiej wojny światowej pomagali Żydom, zostali zamordowani. Oczywiście pierwsza taka ważna rodzina to rodzina Ulmów, oni są oczywiście tam umieszczeni, ale też mnóstwo innych rodzin, małżeństw, rodzin i także kapłani, którzy na plebaniach przechowywali Żydów, zostali zamordowani. I ta kaplica mówi nam dobitnie o tym, że w czasie drugiej wojny światowej Polacy zachowali się jak trzeba, że oddawali nawet własne życie. I to piękne hasło, biblijne hasło, nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje daje za przyjaciół swoich, znajduje się właśnie w tej dolnej kaplicy. Także możemy tam zobaczyć przepiękną figurę Matki Bożej Niepokalanej, pod jej stopami oczywiście głowa węża, Matka Boża, która niszczy zło, niszczy grzech szatana. Też są relikwie świętych polskich męczenników, między innymi Maksymilian Kolbe, włosy z brody tego wyjątkowego świętego, czy też księdza Jerzego Popiełuszki, czy błogosławionej Karoliny Kózkównej, siostry z Nowogródka, czy święty Andrzej Bobola. Więc ta kaplica jest często nawiedzana przez pielgrzymów i tam bardzo często modlą się o pokój, by pokój był na całym świecie, by nigdy już więcej wojny i nigdzie więcej takich sytuacji trudnych, by ludzie musieli ginąć, no bo ktoś wojnę potrafi wywo- wywołać. Są takie wyjątkowe dziewięć dni. Oczywiście Stolica Apostolska nadaje temu miejscu odpust zupełny, oczywiście związany jest tutaj z postacią Jana Pawła drugiego. I tak pierwszego listopada, kiedy jest jego święcenia kapłańskie Karola Wojtyły, w tym dniu możemy uzyskać odpust zupełny. Przypominam, że za siebie bądź za zmarłą osobę ofiarować można. Oczywiście to jest szesnastego październik, dzień wyboru Jana Pawła drugiego, dwudziestego drugiego października, kiedy była jego rozpoczęcie pontyfikatu, liturgiczne wspomnienie świętego Jana Pawła drugiego, czy drugiego kwietnia, kiedy nastąpiła prze-, śmierć, przejście do domu Ojca. I oczywiście jest dwudziestego siódmego kwietnia, kiedy jest jego kanonizacja, czy też w maju, trzynastego maj, związane to oczywiście z Matką Bożą Fatimską, osiemnastego maj, to jest nic innego jak imię urodziny właśnie Jana Pawła drugiego. I ciekawe też, że siódmego czerwca, związane to oczywiście tutaj z tym województwem, z jednej strony, bo to województwo pomorsko-kujawskie nosi za patrona Jana Pawła drugiego, jedyne województwo w Polsce takiego patrona potężnego ma, a zarazem jest to dzień, kiedy szóstego czerwiec, kiedy Jan Paweł drugi tutaj był w diecezji toruńskiej. I to są te dni, kiedy mogą tu pielgrzymi zdobyć ten odpust zupełny. Co więcej, ci, którzy nie mogą z różnych racji tu przybyć, mogą też, kiedy wzbudzą sobie tą intencję, że łączę się z tym miejscem, sanktuarium Jana Pawła drugiego w Toruniu, może ten zyskać odpust także. My o tym mówimy często właśnie, przypominamy o tych dniach przez Radio Maria i przez Telewizję Trwam.
Tym łącznikiem jest przede wszystkim Radio Maryja. Tu przyjeżdżają ludzie z Australii, z Białorusi, z Ukrainy, Kanada, Niemcy, ale też Polacy. Radio Maryja ich łączy i Radio Maryja przyczyniła się do tego, że taka świątynia powstaje. Gdyby nie Radio Maryja, no my musimy być zawsze połączeni z Radio Maryja i to, i to jest najważniejsze wydarzenie. Gdyby nie radio, to, to to sanktuarium byłoby po prostu tylko jakby lokalnym kościołem tutaj dla Torunia. Owszem, Toruń tu przyjeżdża, okolice też młodych też ludzi, ale, ale cała Polska. Tak? W tamtym roku pół miliona przeszło, to też warto wiedzieć. Ten rok jest lepszy. Ja już to widzę po listopadzie, że będzie lepsze. Czekamy do końca grudnia, kiedy będziemy podsumowywać.
Obejrzeliśmy etiudę filmową przygotowaną przez studentów trzeciego roku dziennikarstwa, przez Patrycję Skalską oraz Wojtka Białogłowego. Kochani, miejsce wszystkim nam bardzo dobrze znane oraz wszystkim telewidzom. Powiedzcie, dlaczego podjęliście się realizacji tego tematu?
Sanktuarium w Toruniu jest jednym z ważniejszych miejsc w Polsce, moim zdaniem, które każdy chrześcijanin, każdy katolik powinien zobaczyć. No i nie da się ukryć, że jest to naprawdę przepiękne miejsce i często może nie zdajemy sobie sprawy z tego, jakie, jakie piękne miejsca mamy w Polsce i to jest jedno z sanktuariów, którym możemy się chwalić. I um, tę etiudę robiłam między innymi z myślą o mojej matce chrzestnej, która zawsze mi powtarza, że jej marzeniem jest tutaj po prostu przyjechać. I dzięki temu um, mogła poczuć się, no tak jakby w tym sanktuarium była, tak trochę przybliżyłam jej to, jak, jak to tutaj wszystko wygląda, ponieważ ona pochodzi z gór, także trochę kilometrów tutaj jest. No i obiecałam oczywiście, że, że ją kiedyś tutaj przywiozę osobiście już, tak żeby mogła nie tylko zobaczyć to na etiudzie, na etiudzie, ale też również na żywo.
Mhm.
Myślę, że ważne jest też to, że my to sanktuarium mamy na co dzień, bo ono jest tuż obok naszego akademika, a wielu ludzi po prostu jeszcze go nigdy nie widziało i to sanktuarium ma też bardzo ciekawą historię. Ojciec kustosz ją w tej naszej etiudzie opowiada i po prostu naszym celem było również to, by tę historię ludziom, którzy w tym sanktuarium jeszcze nie byli, ją przybliżyć.
Mhm. Wspomniałeś, że sanktuarium jest obok naszego akademika, a więc jest ono otwarte dla wszystkich studentów i pielgrzymujących.
Tak, oczywiście. Tak. Oprócz tego, że są msze, oczywiście wiadomo jak w sanktuarium, w każdy czwartek o godzinie dwunastej mamy mszę akademicką, na którą każdy student jest zaproszony i wtedy są i ojcowie z naszej, z naszej uczelni, i profesorowie, no i właśnie my, my studenci.
I
A druga taka msza studencka to jest oczywiście o, w niedzielę o godzinie osiemnastej, na którą również studenci są zaproszeni.
jakie znaczenie dla Was osobiście ma to miejsce?
No to miejsce jest na pewno bardzo wyjątkowe. Samo to, że ten obraz Matki Bożej, który się tam znajduje, przed którym modlił się Jan Paweł drugi, no jest to po prostu coś niesamowitego, że my tak naprawdę na co dzień możemy iść do tego sanktuarium i powierzyć swoje sprawy Matce Bożej, właśnie dokładnie tej samej, przez którą tyle lat, tyle lat rozmawiał Jan Paweł drugi. No myślę, że to jest niesamowite i często chyba niestety nie zdajemy sobie sprawy z tego, jaką łaskę otrzymaliśmy.
Mhm.
No oprócz tego po prostu to miejsce trochę też buduje naszą tożsamość jako studentów. To znaczy, kiedy ja przyszedłem na pierwszy rok, już to sanktuarium było gotowe, było zbudowane, więc no, e, dla mnie ono się jakby kojarzy od razu. Szkoła W S K S I M z sanktuarium Najświętszej Marii Panny, Gwiazdy Ewangelizacji i Świętego Jana Pawła drugiego. Więc no, myślę, że e, tak już pozostanie, a no, nie wiem, jak to było kiedyś, po prostu trudno mi to sobie wyobrazić.
Nie sposób nie wspomnieć jest o patronie sanktuarium, czyli między innymi o świętym Janie Pawle drugim. Jakie znaczenie, kim dla Was jest święty Jan Paweł drugi?
Ja z, z Janem Pawłem drugim mam takie wspomnienia, ponieważ umarł, jak byłam małą dziewczynką. I tylko pamiętam, jakim szokiem dla mojej rodziny była śmierć Jana Pawła drugiego. Nie pamiętam, żebym na przykład oglądała jakieś audycje Jana Pawła drugiego, co na pewno się zdarzało, ale pamiętam ten szok mojej mamy, gdy się dowiedziała, że, że papież umarł. Po prostu siedziała i płakała, gdzie nigdy nie widziałam, żeby moja mama z jakimś problemem na przykład tak reagowała na jakiś problem, więc to jako małej dziewczynce mi zapadło w pamięć, że moja mama płakała. Czyli wiedziałam, że był to naprawdę wyjątkowy człowiek i ktoś bardzo ważny, nie tylko dla jego najbliższych, ale naprawdę dla całego świata. To było niesamowite. No i, i teraz no, jest przede wszystkim autorytetem. Przede wszystkim jeśli chodzi o między innymi walkę, o walkę z aborcją. Dla mnie jest to naprawdę no, bohater, bohater i ktoś, kto, kto żył tak nie, niedaleko, niedawno, a już jest świętym, więc niesamowite.
Mhm. Wojtek, a dla Ciebie?
Dla mnie jest przede wszystkim pewnym niedoścignionym wzorem do naśladowania. To jest e, po prostu chyba największy Polak, n-, największy nasz rodak, którego wydała nasza ojczyzna. I, no i oby jak najwięcej ludzi starało się dążyć do formatu człowieka, w którym on był.
Przejdźmy może teraz do spraw technicznych i realizacji Waszej etiudy. Proszę powiedzcie, jak wyglądała Wasza współpraca, bo y, wiem, że jest to Wasza pierwsza współpraca w takim zestawie.
Tak.
Zgadza się. E, to było tak, że Patrycja dała pomysł, Ja jakby wtedy jeszcze nie miałem pomysłu, o czym e, kręcić swoją etiudę, a że Patrycja potrzebowała pomocy, więc, więc jakoś tak razem się zmówiliśmy, żeby ją realizować.
Mhm.
E, Patrycja ma też większe doświadczenie ode mnie w operowaniu kamerą, więc ona głównie e, kręciła.
Ale Wojtek towarzyszył mi cały czas, także miłe towarzystwo było zapewnione.
<laughs> Z mojej strony też tak to wygląda. <laughs> No i, e, a ja trochę, trochę więcej pomagałem przy montażu.
Mhm.
Wojtek jest specjalistą od dźwięku, także z dźwiękiem wszystko było perfekcyjnie. Mieliśmy trochę poprawek odnośnie światła. Mieliśmy z tym problem niestety, bo nagrywaliśmy po jednej z mszy świętych, gdzie były już zgaszone światła i, i mieliśmy troszkę z tym problem, ale na szczęście udało nam się z tym uporać.
Mhm.
Czy poza tym wystąpiły jakieś trudności podczas nagrywania przed może materiału?
Myślę, że nie.
Myślę, że nie. Więcej było problemów z montażem.
Tak, zdecydowanie.
Mieliśmy dużo, dużo poprawek.
Mhm.
Zdecydowanie.
Jesteście studentami trzeciego roku, a więc już za chwilę kończy się pewien etap studiów. No i co dalej? Jakie plany?
Na początek trzeba te studia skończyć. Więc to jest trzeci rok, więc licencjat to jest teraz je, y, chyba główne wyzwanie, z którym się mierzymy. E, no, myślę, że potem czwarty, piąty rok również, również e, dokończę te studia.
Mhm.
Ja cały czas zastanawiam się nad tym, czy tutaj będę studiowała tak zwaną magisterkę. No i najbliższy mój czas, troszkę się pochwalę. Przygotowujemy się z narzeczonym do ślubu, ale wiadomo, że, że studia też są ważne. No i nie wiem jeszcze. Moje serce jest rozdarte, bo wiem, że ciężko będzie mi zostawić tą uczelnię, tych ludzi, moje wspaniałe współlokatorki, więc na pewno one będą miały duży wpływ na to, czy zostanę na tej uczelni, czy nie, no ale oczywiście też to, że, że po prostu chciałabym na tej magisterce już sobie pracować. Być może w Radiu Maryja, w telewizji Trwam. Zobaczymy, jak to się potoczy.
I zachęcamy Cię do tego. Jeśli oczywiście zostaniesz i Wojtek, czy nadal będziecie chcieli współpracować w takim składzie, w takim zespole?
Mam nadzieję.
Być może. <laughs> Niewykluczone.
<laughs>
Mhm. A czy są już jakieś plany, może jakieś marzenia właśnie w tym kierunku, by dalej tworzyć właśnie takie materiały filmowe, etiudy filmowe?
Na pewno jest to ciekawa przygoda i dużo można się nauczyć, nie tylko jeśli chodzi o te takie techniczne strony, ale fajnie jest porozmawiać po prostu z ludźmi. Tak jak już właśnie jedna z uczestniczek naszych kalejdoskopów mówiła o, o reportażu, to, to naprawdę się z nią gadam, że, zgadzam, że jest to fantastyczna przygoda.
Mhm.
Tak, znaczy ja bardziej swoją przyszłość wiążę może z Z dźwiękowymi reportażami są moim zdaniem trochę łatwiejsze do zrobienia jednak niż taka porządna etiuda czy reportaż telewizyjny. Ale być może jeśli się jakaś okazja nadarzy, to w tę stronę również pójdę.
Mhm. Jakie umiejętności, jaki zakres umiejętności poszerzył się u Was w związku z tworzeniem taki, takich programów?
No, ja na pewno będę na przyszłość pamiętała, że bardziej muszę pamiętać o świetle, żeby to światło było dobre do nagrywania takiej etiudy. I myślę, myślę, że dużo nauczyłam się od Wojka, od Wojtka, jeśli chodzi o montaż dźwięku. To dużo zawdzięczam tutaj.
A, a moje umiejętności poszły dużo do przodu, jeśli chodzi o montaż właśnie wideo. No, to było też takie lekkie pole
Mhm.
Także uzupełnialiśmy się.
do eksperymentów. Tak, tak.
Ja, ja troszkę montowałam wideo, później Wojtek montował muzykę i, i dźwięki, także, także dobraliśmy się idealnie. <laughs>
Jesteście studentami trzeciego roku, a więc macie już pewne doświadczenie w tworzeniu etiud filmowych. Może jakieś rady dla młodszych kolegów i koleżanek, które moglibyście właśnie tutaj z tego miejsca przekazać im?
Myślę, że najważniejszą radą jest to, żeby nie robić tego na ostatni moment, tylko zabrać się e, najlepiej szybko po rozpoczęciu roku i już mieć to za sobą.
Mhm.
Tak, dokładnie. To, to też jest moja rada, żeby przezwyciężyć jednak swoje czasami lenistwo, bo tak to trzeba nazwać, i, i przyłożyć się do tego, bo jakby nie było, to jest później nasza wizytówka, nasza praca, którą robimy.
Portfolio, którym można się później pochwalić.
Dokładnie. Tak. I trzeba się starać, żeby było się czym pochwalić.
Kochani, bardzo Wam dziękuję za obecność
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
i za rozmowę. Dziękuję również wszystkim telewidzom za uwagę i zapraszamy na kolejne programy Studenckiego Studia Miniatur Filmowych i programów telewizyjnych.